Zapraszamy mieszkańców Tarnowa, w tym pedagogów, wychowawców i rodziców na kolejną 25. konferencję, tym razem poświęconą problemom emocjonalnym dzieci i młodzieży.
Najbliższy jest nam temat zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży. Ta konferencja nawiązuje tematyką do konferencji, jaką organizowaliśmy przed rokiem. Ta konferencja sprzed roku cieszyła się dużym powodzeniem, było na niej ponad 100 osób, dlatego liczymy, że i na tej konferencji zbierzemy dużą liczbę odbiorców. Stąd zapraszamy nie tylko dyrektorów szkół, pedagogów, ale też właśnie rodziców. I stąd nasze zaproszenie kierujemy właśnie do rodziców i tych, którzy są zainteresowani rozwojem swoich dzieci.
Tematyka depresji i stresu była podmiotem badań prowadzonych przez Agnieszkę Latos.
Te badania to są taki punkt wyjścia. Zrobiliśmy je ze względu na obserwację też naszej pracy tutaj w poradni. Też ze względu na to, że zdrowie psychiczne jest jakby priorytetem od 2 lat Ministerstwa Edukacji Narodowej i z tego powodu te badania powstały. Jak się okazało, kiedy przeprowadziliśmy te ankiety wśród młodzieży, bardzo często w uwagach młodzież pisała, że wreszcie ktoś pyta ich o ich stronę emocjonalną, o ich zdrowie psychiczne, coś, czego wcześniej nie robiono, bo zazwyczaj pytali się, czy zażywają narkotyki, piją alkohol i tak dalej. Więc widać było, że taki był bardzo pozytywny odzew wśród młodzieży wypełniających tą ankietę. No i rzeczywiście okazuje się, że jakieś problemy w tej sferze pojawiają się wśród młodzieży i oni potrzebują po prostu pomocy dorosłych.
Będzie także dyskusja dla uczestników.
Gdzie grupa praktyków, to jest ważne, obecnych będzie mogła się ustosunkować. To myślę, że taki dodatkowy element dla uczestników, dlatego że zdrowie psychiczne czy zaburzenia zdrowia psychicznego zawsze dla najbliższych no, są problemem małej kryzysowej. Po prostu na to się nie jest przygotowanym.
Konferencja odbędzie się 3 grudnia w sali lustrzanej o godzinie 9.